Hej, siemano, patrzcie co mam. Dzisiaj rozpakuję dla was edycję kolekcjonerską gry World of Warcraft Warlords of Draenor. Draenor, Draenor. Chuj to jak się to czyta. Szybki śpiew. Dobra, co mamy w tej edycji kolekcjonerskiej? To. Zero spoilerów. Dobra, przyjrzyjmy się z bliziutka. No powiem wam szczerze, pudełko. Myślałem, że będzie lepsze. W poprzednich edycji było ładniejsze. Było takie bardziej... Pokażę wam, jak wyglądała Pandaria. Pandaria. Takie fajne wyrzeźbienia były. O, Pandaria fajnie wyglądała. Kataklizm tak samo miało takie fajne wyrzeźbienia. Haha, dobra. A tutaj też w sumie takie malutkie. No ale jakoś tak wygląda ta edycja z dupy. Dobra, jedziemy. Co ja mam w środku? Hmm, zapach orka. Ładny artbook. Folii. Nie potrzeba folia. Po co ta folia? Po co? Ups. Tak, żebyście trochę widzieli. Pokażę wam pierwszą i ostatnią stronę. Ha. Tak na poważnie to kurde. Ładny. <laughs> Tatuś. Mousepadzik. Jest taki fajny. To, co lubię najbardziej w edycjach kolekcjonerskich, właśnie płytka z muzyką. Soundtrack. Tracki. Więcej widać co.
A i gra i filmy. To wszystko. To jest behind the scene. Hmm, tu otworzyć kur... Gdzie jest moja katana? Jedna płytka D V D, dru druga Blu-ray. Tak mi się wydaje bynajmniej. Tak, dokładnie. Aha, dobra. Oczywiście płyty z grą, nie wiem po co te płyty dają, przecież to już jest dawno ściągnięte w patchu. Ale okej. Jak ktoś chce zaprosić znajomego, jeden kluczyk. O. Karty do hej, do karty do tego Hearthstone'a. To jest cool. Czwarta płyta, cztery płyty D V D, to już mogli na Blu-rayu to dać. Tyle.